Witajcie w rekordowej powtórce na SFAC 105. Tutaj nasz bohater z Trade'a Command nastrzelał ponad 10 tysięcy uszkodzeń ósmym tierem w starciu z ósemkami. To nam daje praktycznie połowę punktów wytrzymałości drużyny przeciwnej, jeśli nie więcej. No tutaj czacha rozwalona, żeby nie użyć brzydkich słów, ale jak on to osiągnie, to dopiero zobaczymy. Na pewno mamy tutaj bardzo mocny francuski niszczyciel czołgów, który w trybie salwy jest w stanie zadać prawie 800 uszkodzeń, a ta salwa jest niezwykle celna. Jeśli tylko ją tutaj załączymy, to bohater będzie miał możliwość osiągnąć, uwaga, nawet 0,17 celności. To jest laserowe działo w tym momencie, tylko jest jeden taki malutki haczyk. Niestety tutaj ta salwa nie jest jak w kanopenerze i trzeba tu po prostu chwilkę przycelować. To jest jeden taki duży i dość znaczący minus. Po prostu namierzacie, przytrzymujecie i lecicie za celem. Trzeba to wszystko opanować. Wiem, że niektórzy mogą mieć z tym problem. Problemy może mieć również lada moment TS5, które zobaczcie, w które miejsce jedzie. Dwa czołgi lekkie drużyny przeciwnej wciąż się mają całkiem dobrze, a on staje bokiem do drużyny przeciwnej. To jest coś po prostu niesamowitego, co ten gracz w TS5 zrobił, czemu on się tam znalazł, nie mam zielonego pojęcia, nie powinno go tam na pewno być. Szybko trafia do garażu po strzale od Su-130 PM. Przed nami oho, i tutaj łatwo go nie będzie zdjąć. Czekamy na drugi pocisk, jednak bohater zdecydował się strzelić. Dostał też oczywiście spota, więc patrząc na to, że jest to wręcz kartonowy pojazd, to trzeba spierdzielać tutaj X-em. Nie wiem, czy przypadkiem nawet nie spalił nam tego WTK, kto wie, no nie zdążyłem zauważyć, ale dostał za 800. Od kogo? Być może od drugiego SFK, może od ISU, może od XM-a na HEK-u, którego jeszcze podpalił. Czy tak to wyglądało? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno, lekko mówiąc, mu współczuję. To, co ten pojazd ma tutaj na pewno mocnego, to jest działo. Nie dość, że zabójcza celność, to jeszcze ogromna penetracja na pociskach hit. Ona wynosi 320 i tutaj nawet z 10 tierami możecie sobie śmiało powalczyć, może nie jak równy z równym, bo tutaj i mało punktów wytrzymałości <laughs> i żałosny pancerz. Właściwie to tego pancerza tutaj praktycznie nie ma, bo na wieży mamy 30 mm na kadłubie, 40 z przodu, a boczki, oj, mięciutkie i to mięciutkie strasznie, 15 z tyłu, 20 z boku, <laughs> więc nie ma tutaj to tamto, jeśli się wyświecicie, to macie naprawdę przewalone, także burzaki was dosięgną bez większego problemu. Musicie na to szczególnie uważać. W normalnym trybie już ta celność nie jest taka świetna, nie jest taka wybitna, 0,34 do snajpienia wystarczy, jednak tutaj przydałoby się w tą fałeczkę posłać ten jednak precyzyjny pocisk, niestety jako iż jest to salwa, to po pierwsze ryzykujemy, że mimo wszystko nie wejdzie, pomimo tej celności, po drugie lecą dwa pociski i tutaj troszkę chyba nie do końca opłacalne. Póki co zjechaliśmy z naszej typowej miejscówki, bo moglibyśmy tam jeszcze, nie daj Boże, kolejnego jakiegoś spota dostać. Zobaczcie swoją drogą, jak tutaj odważnie Evenem pocisnął i ten pojazd daje nam możliwość, oczywiście tak jak widzicie, cyklicznego strzelania albo strzelania salwą. Tutaj chyba nikomu tego nie trzeba było mówić, ale jednak powiedziałem chyba bez sensu, mniejsza z tym. To, co trzeba powiedzieć sobie o tej bitwie, to tak, Batchat może lada moment polec, tutaj dwa nasze baty się mierzą ze sobą, ale niestety oho celuje i to może się skończyć słabo. Niestety Arta kończy nam sojusznika Wisie M, tam gdzieś daleko projekt Cebulka siedzi i naszych wkurza. Skoda T56 jest naprawdę na ósme tiery bardzo groźna, zresztą nawet na dychach potrafi solidnie zajść za skórę i tutaj pierwszy raz bohater <laughs> zdecydował się skorzystać z tej salwy. Dosiągnęła celu i zadała 774 uszkodzenia w XMA 57. Tutaj pojazd na pewno jest dosyć dobrze opancerzony, ale nie na tyle, żeby mógł być bezkarny. Niestety Bizonte kończy nam lorkę, za chwilkę VK też polegnie. Mamy widocznego SFAK-a, tutaj bohater musiał przerwać ten strzał salwą, ale już te pociski lecą. I czy doleciały? Doleciały! Celu mamy dodatkowe 700 uszkodzeń, czyli około 5500 nawet. Mogło nam nawet 800 polosować, nawet znacznie więcej jak 800. Tutaj XMA niestety nie przebijamy. Druga strona, wydawać by się mogło, że padnie lada moment. Na szczęście mamy gościa w Plutonie, który jest w burasce, w razie czego może nam podświetlić drugą stronę, ale obawiam się, że lada moment i6 Black padnie chociażby od strzałów Buraski czy Bizonte. Tam jednak są dwa magazynki i one mogą z nim zrobić, co im się dosłownie zapragnie i tak też niestety się dzieje. Bizonte go kończy, także druga flanka musi zostać przez nas wybroniona. Tutaj XM wspiera Ivena, my wspieramy Buraskę po naszej stronie. Wydawać by się mogło, że tych rywali jest znacznie więcej. 6000 HP na rywalach. Misja przy okazji wykonana, więc jest całkiem nieźle. Projekt Onion, Ojon, jak zwał, tak zwał. Niektórzy mówią również Ojom. Dosyć solidnie obity tutaj, niestety ta salwa w Pershinga nieudana i nie ma co się dziwić, to jest pojazd, który mimo wszystko jest całkiem dobrze opancerzony na wieży, na kadłubie. Jeśli kąty też były niekorzystne, to faktycznie można było się od tego odbić. Na szczęście tutaj bohater już praktycznie załadował drugi pocisk. My też mamy taką przewagę, że mamy całkiem sporo tych punktów wytrzymałości i można sobie pozwolić na drobne błędy, ale nie przesadzajmy, tak jak mówiłem, pancerza to my raczej tutaj skutecznego nie mamy i musimy mieć to na uwadze. A Pershing już pojawia się w nieco innym miejscu, gra mimo wszystko na wieżę i tutaj musimy mieć to na uwadze, że jednak łatwo to nam go w takiej pozycji może nie być przebić. XM strzela, niestety nie trafia, może trafia, ale nie przebija, także, ale mniejsza z tym, skutek jest ten sam, rywal wciąż żywy, Pershing wychyla, niestety nie udało nam się go tutaj trafić nawet, szkoda, bo moglibyśmy mieć kolejne uszkodzenia. ISU 152 nie jest widoczne, to wychodzi na to, że ten gracz tym czołgiem jest ustawiony też gdzieś w okolicach torów, no bo jednak Even powinien sprawdzić cały lasek. Jak to zrobił? Nie wiem. Pershing co chwilkę wychyla tutaj, udaje nam się mu wrzucić w końcu w gąsieniczkę i już nie jest tak wesoły z tego powodu, że wciąż ma fula. Tutaj bitwa może być jeszcze przegrana. Miejmy nadzieję, że jednak mimo wszystko to tak nie będzie wyglądało, ale trzeba tutaj coś pokombinować. Najważniejsze znaleźć to zaginione Isu. Buraska też od dłuższej chwili nie była widziana. Mogła się gdzieś tutaj przestawić i może nam zdecydowanie zagrażać. Jeśli ona załaduje jakiś, spokojnie nas będzie mogła przebić. Może musi jej troszkę tutaj polosować i mieć odrobinę szczęścia, ale przebicie SFAK, zaufajcie mi, nawet z Buraski nie jest problematyczne. Jeśli będziemy do niej bokiem, przebije nas na 100%, a sami widzicie, jaką ten czołg ma sylwetkę. Jest po prostu kadłub malutki, wieża gigantyczna, ale tu i tak trzeba bardzo uważać. Wykorzystujemy krzaczki, wrzucamy w tego Pershinga za 755. Tutaj bohaterowi te salwy nie do końca losują. Może nie być z tego powodu zadowolony. Jeszcze Buraska jednej pestki nie przybija, więc słabo troszkę, ale my zaraz będziemy mogli go tutaj posłać do garażu przy odrobinie szczęścia. Do Buraski latają pociski <laughs> chyba ze wszystkich stron, ale z górki nic nie przyleciało, więc tam prawdopodobnie nie ma tego przebrzydłego ISU, bo gdzieś on musi być. Mimo wszystko skubaniec gdzieś się tutaj czai, tylko my nie wiemy wciąż, gdzie nasz czołg lekki zamiast tutaj przejść agresywnie do spotowania, wykryć ten niszczyciel czołgów, to on tego nie robi. Pojawia się Buraska, ona wciąż na fullu będzie uciekać, a my wykrywamy ISU 152 za torami. Możemy załadować salwę, delikatnie wychylamy, jest do nas bokiem. Moment wręcz fenomenalny, 833 uszkodzenia w ciągu dosłownie kilku chwil. Patrząc na to, że bohater jeszcze tam SFAK porobił troszkę na bezspota, to mamy już okolice 8000, no prawie nawet 8,5 tysiąca przekroczone. Lada moment event powinien ponownie wykryć to ISU. Tutaj salwy nie do końca opłaca się wystrzeliwać, ale w taką artę można sobie tutaj spokojnie strzelić, żeby mieć odrobinę tych uszkodzeń więcej. 9000 w tej chwili ma nasz bohater nastrzelane. Czekamy, być może aż nam się załadują tutaj dwa pociski, żeby tą Buraskę poczęstować, ale bohater jednak mimo wszystko strzela. Mamy ten komfort, że Buraską jest dla nas na... że my dla niego jesteśmy na dwa strzały, on jest dla nas na hita i można tutaj zaryzykować. Buraska pojawia się, ściągamy ją. Mamy w tym momencie 9000 uszkodzeń widocznych, czyli wychodzi na to, że w sumie to bohater zrobił aż 3 pestki na ślepo, bo dyszkę to on ma spokojnie przekroczoną. I co najciekawsze, tylko dwa fragi z takimi ogromnymi uszkodzeniami. No to jest trochę podejrzane, ale tutaj stawiał na uszkodzenia, nie na fragi, bo mógłby w końcu jednak skończyć to ISU i może event by tego nie zrobił, ale mniejsza z tym, bitewka, kosmos świetnie zagrana, mało amunicji troszeczkę zostało, ale jednak takie bitwy nie zdarzają się codziennie. Ja wam dziękuję za oglądanie powtórki do końca, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.